Jak zamówić tort z pracowni Koronki i Róże?
Czy zdarzyło Ci się usłyszeć o mojej pracowni Koronki i Róże, ale zastanawiasz się do dzisiaj, jak zamówić u mnie tort? Zasada zamawiania, choć na pierwszy rzut oka może wydawać się trudna, skomplikowana, nieoczywista i niemożliwa, jest bardzo prosta. Wystarczy skorzystać z formularza zamieszczonego na mojej stronie internetowej, wysłać i czekać na odpowiedź. Zanim jednak wypełnisz ten formularz, polecam Ci zapoznać się z moim cennikiem. Określa on, jakiej półki cenowej są moje wyroby. Nie obiecuję Ci taniego zakupu. Nie o to chodzi w mojej produkcji. Moja produkcja oparta jest o dobre produkty, wysoką jakość wyrobu i staranność wypieku.
A jeśli nadal masz wątpliwości, czy zamówić u mnie tort, koniecznie zapoznaj się z opiniami moich dotychczasowych klientów. Znajdziesz je na profilu Google firmy oraz na Facebooku. Jeśli dzisiejszy filmik wydał Ci się pomocny, koniecznie kliknij łapkę w górę.